Na początek ważna informacja dla mieszkańców gminy Kołbaskowo, którzy mają w swoich gospodarstwach domowych urządzenia grzewcze. Od pierwszego lipca każdy właściciel i zarządca budynku jest zobowiązany do złożenia w Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków deklaracji dotyczącej źródeł ciepła i spalania paliw. O szczegółach Mariusz Kuźniewski z Urzędu Gminy w Kołbaskowie.
Każdy obiekt, czy zamieszkały, czy niezamieszkały, który posiada źródło ciepła o mocy do jednego megawata, musi być wpisany do centralnej ewidencji emisyjności budynków. Można to zrobić w dwojaki sposób. Osoby fizyczne lub podmioty prawne, które posiadają do profil zaufany lub to mogą to rejestrować się bezpośrednio na stronie centralnej, centralnej emisyjności budynków, ewidencji, a ci, co nie mają, osoby starsze, które mają problem w poruszaniu się internetem i wypełnianiu tego, mogą ankietę papierową wy, wypełnić i wysłać to do Urzędu Gminy. My wtedy mamy obowiązek tego wprowadzenia.
Najpiękniejszy festiwal świata już za tydzień w naszym regionie, dwudziestego dziewiątego lipca, czyli w najbliższy czwartek na lotnisku Makowice-Płoty odbędzie się Pol'and'Rock Festival. To jedna z największych tego typu imprez w Polsce, choć w tym roku z udziałem tylko dwudziestu tysięcy osób. Wszystko przez pandemię. W związku z festiwalem województwo zachodniopomorskie uruchamia specjalne pociągi, które będą jeździć na trasie Szczecin-Płoty. Rozkład jazdy dostępny jest na stronie festiwalu. I tu ważna informacja, my także będziemy tam z naszą kamerą szerokiej relacji. Spodziewajcie się już pierwszego sierpnia. A teraz o polsko-niemieckim spływie kajakowym. Wschód słońca na Międzyodrzu. I tu ważna informacja, już niebawem rozpoczynają się zapisy. O szczegółach Beata Sypniewska z Urzędu Gminy.
To będzie fajny wschód słońca na Międzyodrzu, na kajakach, kiedy budzą się bieliki, budzi się natura. To jest bardzo przyjemny spływ. Trzeba wstać wcześnie, ale widoki to wynagradzają.
Pewnie wszyscy się zastanawiają, kiedy ruszają zapisy, kiedy będzie można się zapisać, a więc jak to będzie wyglądało.
Pytań jest bardzo dużo. Informuję, że zapisy ruszą na początku sierpnia. Będą prowadzone przez elektroniczny formularz, tak jak na kraj naszego sąsiada. Także będzie większa dostępność i od razu będziemy wiedzieć, czy się udało zapisać, czy nie.
A za nami wspaniałe koncerty na placu przed Goksirem. Tydzień temu rozbrzmiewała muzyka. W piątek na scenie wystąpił zespół Kult, dzień później Daria Zawiałow. Jak się bawiliście? Zobaczcie sami.
Na koniec przypominamy już dziś wieczorem plenerowe kino letnie w Siadle Dolnym. Na wielkim ekranie ustawionym przy Marinie zobaczyć będziemy mogli francuską komedię pod tytułem Czym chata bogata. Zachęcamy do wzięcia udziału w tym wyjątkowym pokazie, zwłaszcza że wstęp jest bezpłatny. Start godzina dwudziesta pierwsza piętnaście. I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.